sześć trzy. Dobra, to co? Bradley'a Coopera? Bradley Cooper chyba wjeżdża, co? Dawaj tego Bradley'a. Like fun. Gdyby co miesiąc trzeba było to odklikiwać? Panie kolego, no co ja zrobię? Dziękuję bardzo za trzy miesiące Primika. Witam, witam. Ej, czekaj! To prawda, że wycofa wycofują, wycofali tego Prima za pięć dni, bo ja już sam nie wiem. Ktoś mi mówił, że wycofają, wycofali, bla, bla, bla. Ja już kurwa sam nie wiem. Nie sprawdzałem, muszę sprawdzić. Jakiś wabank dla widza dzisiaj? A nie wiem, jak nie będzie oponenta, to jakąś awanturę o kaskę odpalimy. Kapsułę w lolu. Nie wycofują tego Prima na rok. Grałem z tym Kupinio sporo, to chyba <laughs> najgorsze. O kurwa, jak kurczak. Kurczak, jak tego grillujesz tych, nu, nu, tego zawodników. Tak, co ty puszczasz? Dziadek, to ser jest. Kurczak, kurwa, grilluje i mówi, że ten chujowy, ten chujowy. Tego rozpierdalam, nieźle. Mm. Jakieś duele pirata tam na dole. Mistrzowie pięćset, zieloni sześćset. <laughs> Kurwa, mi się te licytacje tam tak podobają, że to chuj. Bo umowa Rito się podobno im kończy, okej. Ale widzę dobrze powiedziała, co to za gówno, stary, puszczasz, nie wiem, eserek. Znaczy do przeżycia jeszcze, nie? Powiedzmy, że przeży... Powiedzmy do przeżycia. Dobra, hop. Ratownicy bank sprzedane! Ile ja się teraz gra? Można też grać o Wacka. Ogólnie Kołf jest do cipy teraz, więc wiesz, graj co chcesz. Ale jak nie ma gołąboxa, to ciężko się gra Owackiem. Dobra. Dobra, git. Nie no, Kołf jest takim gównem teraz. Aj, aj, aj. Niebo krzycz, huch. Go, gołębia, znaczy no masz jeden gołąb box, który chyba nawet nie jest gwarantowany, nawet jeżeli jest, to chyba nieraz go nie dostałem. Praktycznie, więc...
Więc taki temat smutny, nie? Smutny. <clears throat> Klątwa ramki? Dawno nie słuchaliśmy Pompuj, ty. Dobrze przypomniał. Puj, wypompuj zęzę. Pompuj. Pompuj widzu. Mm-hmm. Typhoon, tsunami. Mm-hmm. Pompuj, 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 pompuj. Oho! Wściekła świnia chce mnie dojechać. Pompuj, pompuj, pompuj. Pompuj, pompuj. Pompuj, pompuj. Ona zaleje widzu. Pompuj, pompuj, pompuj. Pompuj, pompuj. Uuu, kolego! Ale pirata wysrało. Pompuj, pompuj. Dobra, hop. No pompuj na Boga. Ty, może szybki break będzie. I feel like. O no! Specjalnie tu biegłem. Ulala. Nie no, Bounty Huntery za mocno, co? Pompuj, pompuj. Nie no, Bounty Hunter to chyba za mocno. Jak to robi ten kołw teraz? No nie robi tak jak robił na gołębiach. Teraz no jak masz trochę tego hołmisa, to coś tam zrobisz, nie? Mm, mój parostatek. Ale co, w weserku? W weserku nic nie skipowałem oprócz tego, co informowałem, więc nie wiem, może gdzieś tam się zapowiedział. Mhm. Ty na Bounty Hunterzy za dwa duele pirata plus czapkę do many to trochę przesada. Nie wiem, czy nie zrobię po prostu tego tu i się wycofamy, nie? Podwójna przegrana. Teraz znowu jest giga długa przerwa od robotów, bo raz, że zostały zagrane, dwa, że zostały wygrane. Działalność robotowa za, zawieszona już totalnie teraz została już. Braciach. O kurwa, ale tego piraciucha mamy, kolego. Ostatni raz. Mhm, ostatni raz pompuj widzu. Hop. Hop, hop. Hop. Hop, hop.
Pompuj, pompuj. Dobra, jest ekspert. Ekspert ziemia. No piratów nie podniosę. Jezus Maria. Aha. Witam.
Da radę na dzisiaj mieć tego top jeden.
Kurde, panie Kraksa, dziękuję za trzydzieści pięć. Ziko do Dycika. Witam, witam prezesa. No nie da rady, bo nie ma ludzi z punktami. Nie, nie ma obciów na mainie. Gramy teraz na Smurfie. W sumie ten ogień nie był taki zły. Nie ma oponentów, niestety. Dodałem sobie jeszcze chłopów na Smurfie, żeby widzieć, kto tam może do gry się ze mną zapisać. Ale na razie nikogo nie ma. O kurwa, te cyce to takie bym powiedział spore, co? Nie, no w tego upstacka to będzie trzeba mu kosę w żebra zajebać. Chyba tak zrobimy. Ewidentnie kosa na żebro. Dobra. No muszę zrobić to, żebyśmy mieli co pobudować, nie? No dobra, czyli tak, mogę zrobić teraz tu market i dzięki temu mogę zrobić tu market.
A za moje pięćdziesiąt to nie podziękował i oplul nutkę idę się pociąć mydłem w płynie.
Oho, mogłem... A, bo to w gry było. Zaraz spojrzę, co tam się działo. Proszę wybaczyć. Jeżeli coś oplułem, to pewnie w trakcie gierki. Czekaj, to? Może powietrze kupimy? Też jest taki pomysł. Też jest taki pomysł. Dobra, hop. Co tam było? Pięć dyszek? Pay media. Już patrzę. Przepraszam, przepraszam, no. A, i dziękuję oczywiście za donejcika. Będę musiał jeszcze jedne cyce zrobić, no bo co, no teraz kupuję powietrze. Będę musiał jeszcze jakieś cyce zmontować. Dobra, będą węże? Raczej nie. Będziemy myśleć, żeby gdzieś tutaj niedługo też na tego breaka wyruszyć również.
A, tutaj trzeba zakosować je. Tutaj kosa. Mm-hmm. Raczej węży nie, no bo kurde węże, droga impreza węże. Uuu, ten moral bardzo niewygodny. Dobra, czekaj, ja muszę tylko się cofnąć, nie? Na dobrą sprawę. To... Eee, no tamtych cycków. O, czekaj, czekaj, patrz, shield jaki i jaki tego, shield broń, oho. No i to byś, to dobra, czyli idziemy tam, idziemy tam sto procent. Fort mid? No nie wiem, może jakiś fajny site się pokaże, co? Bo co, że niby B G jest Fort mid? A milion hydr jest też B G. Nie, chyba taki milion, milion hydr to chyba spoko się gra. Nie jest, nie jest B G chyba aż tak. No i mi się tak wydaje. Ach. Mm-hmm. No moim zdaniem hydry na midzie są spoko. Który to taki cwaniak z tym timeoutem? Ja nie wiem, ty, Lawendziur. Dziękuję za te dwa resubka już trzydzieści siedem miesięcy. Witam, witam. Kłaniam się. Licznie dziękuję. Aha, ja tu gildii nie mam. Mm-hmm. Pierwszy treat. Yes. Odwaliło się troszkę. Kurde, to z tą rotacją tu muszę poczekać chyba. No. Nie wiem, jakbym może zamek z góry przejął. Kurde, jeszcze te dwa dedeki nieszczęsne już, nie? Takie rzeczy wolno robić? A no wolno. A jak nie wolno, to co? Podpierdolisz mnie pan? Mhm. Ej, no gdzie ten obszczany zamek?
Dobra, mamy chyba gildię na dole, jak dobrze pamiętam. Nie? Tak. Dobra, zrobię to, żeby zrobić czapkę, zebrać tych piratów. Market, market, market. No musimy te markety zrobić. No ja bym chciał zaraz wychodzić. Wyjdziemy? Nie wiem. Mm-hmm. Przyszedłem na zakupy, aby minęły te roboty, to widzę taki chuj. Już już roboty zostały wygrane. Co ty, gościu, gadasz? Mm-hmm. Za dużo wódki kupiłeś chyba. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobra, tutaj by były jeszcze jedne cyce. Albo za mało, albo za mało. Nie wiem, bredzi. Poczekaj, jeżeli bym tu podniósł, to dostanę jeszcze buty do many. Nie wiem, bredzę. Mhm. Małe cyce. Hmm, co myślimy o małych cyckach? No niech będą, nie? Niech będą, czyli tak, tu musiałbym zrobić tą gildię zajebaną. <laughs> Znowu prawie coś zbudowałem. Więc go. Nie wiem, czy ja chcę grać milion tych? Dobra, jazda. Staty, tutaj robimy turkę. Potem robimy tutaj do breaka, nie? Uuu, kolego. Uuu, kolego, on tam chce wychodzić również chyba. Czy mi się wydaje? Żeby nie było, że on tam zaraz wyjdzie i będzie mnie dojeżdżał. Czy poprosiła autograf? Nie. Ale dawno jej nie widziałem szczerze. Nie wiem, może odpuściła siłkę. Może nie ma już czasu. Ale no długo, długo jej nie widziałem. Tu, di, tu, tu, di, tu. Przypadkiem. Dobra, ciach. Dobra, to co, pójdziemy jeszcze chyba... Poczekaj, albo jakieś siano, albo może to siano? Ile tam mamy? siedemset. Może siano zrobię na razie, nie? Siano, surowce, oby to było duże. Małe, fuck! Ogień! Ogień, scouting bez diplo? A co? Czekaj, co było na side'ach? Chyba jakiś nekrodunk, nie wiem. Wezmę to. Masz pan scouting? Nie mam, ale teraz będę chciał dobry scouting. Wziąłem teraz tę magię i...
I niech będzie. Ty, tutaj musiałbym blacksmith zrobić. Tutaj też musiałbym blacksmithy zrobić. Zobaczymy, czy ja będę robił te blacksmithy. Dlaczego? No nie, kupić sobie bazukę też by było spoko. Mhm, kupimy sobie bazukę. Zobaczymy, czy będzie głowy urywać. That's a lot. Oh, me, what's up, what's up? What's up razy dwa. Wyjście na czarnego konia. Dużo tego konia. Dużo tego konia. Dobra, chuj, no musimy. trzy, siedem. O kurwa. Się nakryły od razu nogami. No z dedekiem, panie, panie. Kto to widział? Żeby pierwszy hit z dedekiem i ładować. No tej gołębi dużo nie ma, nie? Ale zawsze lepiej, żeby były po prostu. Nie chciałem tego bić. Średnio. Jestem zadowolony. Mam jeszcze D D, right? Dobra, czyli co? Necrosite. Necrosite nudy. Pff. Czy Necrosite to nudy w sumie? Hmm. Tam portal dwieście, trzysta. Tam co są? Antki to są? Nie wiem, co tam jest. Hmm, nie wiem, co grać. Nie wiem, co grać, kurde. Mhm. No, dobrze, że tu nie wpakowałem, bo tu już robot się na mnie czaił. Czy jednak to nie? Nie no, hmm. Hydry czy kurczę to zagrać, no. Ty, panie Kraksa, bardzo dziękuję za zgiftowanie siedmiu subików. Już mamy osiem na tym kanale. Bardzo ślicznie dziękuję. Zaraz zobaczę, kogo tam przywitam. Serdecznie. Już, już, już. Dobra, graj mida? No chyba mida, nie? Puszczę to teraz, a potem będzie S L dalej. No, jaki on popełnił błąd, że przegrał, nie powinien tak szybko atakować? Nie no, jakby grał ze mną dłużej, to by było jeszcze gorzej. Chłop raszuje mida. Mam manę. Chłop raszuje mida.
Hmm. To jest dużo tego. Chłop raszuje mida. Dobra, musimy grać mida, yy, znaczy side'a. Chłop zaraszował mida totalnie. Mm-hmm. Mam nadzieję, że oponent jest uczciwy, Madgi. Żeby mieć zawsze taką nadzieję, że grasz, że grasz na uczciwego zawodnika T F. Dobra. Obszanego side'a będziesz grał. No chłop zraszował mida i prawdopodobnie teraz już jest na midzie, więc trochę nie fajnie by było, jakbym próbował do mida, który już jest przejęty, nie? Pchać się, na, pchać się w gips, jak oponent ma mida, no nie mam jak pójść do tego mida po prostu. Rozwój bym powiedział, że taki do late'a byłby spoko, do przyrostu spoko, a teraz mi się upysił, teraz coś tam widzę. Właśnie, no jest prawie na fulla. Nie, na Firefoxie mam troszkę ciszej muzykę ustawioną pod streama. Nie kręcę tego tak cały czas góra-dół. Bo potem jest za cicho, za głośno. Eee. Także nie. Mm-hmm. Mm. No nie wiem, jak z tym duelem Wampa się zachować. Pizgać go? Chyba nie. Bazukę chyba dalej mam zmontowaną, nie? Hmm. Gdybym zmontował to...
Dobra, zobaczymy. Poczekaj, co ja robię dalej? Dobra, i teraz do S R-a wracamy, bo szturkę zaczynamy, hop, hop. Siema stary, dalej top cztery, siema dalej. Czekam jeszcze na jakichś ludzi do grania, co prawda. Hop siedzi na midzie. A moim zdaniem zrobiłby po prostu tu. Tam jest czarny smok. Hmm. dwa sześć. Dobra, dużej straty nie było. No ta klata mogłaby nam się przydać. Czy ja idę w topkę? Po tej klacie? Czy trochę za szybko? Hmm. Ajajaj. Okej. Nie wiem, co tam straciłem. Trochę ptaków i... Trochę ptaków i... Trochę ptaków i homisów, nie? Na się ptaka. Co więcej straciłem? A więcej homisa to straciłem? Po rzuceniu shielda, czy nie? Mhm, mhm. Dobra, mamy już z czego budować, więc mi się podoba. Nie, to była topa trzy, więc na wyjebkę nigdy nie jest za szybko. Jest prawda. Zobaczymy, zobaczymy, co on tu wymyśli. Nie, te piraty od biedy zawsze mogę dostawić, nie? Wydaje mi się, że on też nie ma za dużo armii na ten moment, no bo wyszedł dosyć szybko, tak? Wait, what? Czekaj! Poddał? Poddał, chyba nie miał, gość chyba wyjebkę zaliczył. A chciał wyjść szybko, wyszedł szybko. Armii nie miał. Miał K P, ale miał armię. Tak, nie miał armii. Gdzieś się wyjebał? Co, na tych kolcach się wyjebałeś? No jakby tam upstack, nawet tak nie była upstacka, nie wiem. Minoski z moralką mi wleciły na twarz, Minoski. Dlatego side... Mm. A jak to się wydarzyło?
Nawet z moralem to powinno być chyba do zrobienia, bo to jest tak i to jest tak, nie? Nawet z moralem, nie wiem, w sensie ile tych morali tam musiałoby się wydarzyć. Pierwszy tak. Za blisko podlazłem tymi tokeniarzami, fuck. Za blisko. No, za blisko z tokeniarzami żem podbił. Tych dwóch tokenów z dołu nie oddał. O. Jakby nie oddał tych dwóch tokenów, tylko bym przeciągnął je do tyłu, myślę, że do zrobienia, bo odjebałem za szybko. No ale też timer, nie? Jeszcze armię z zamków pierwszych brałem. A, to jeszcze... Ja, panie, jak jeszcze brałeś armię, to jak to? Wait, what? Nie, no to czekaj. Ja nawet na tym bym był w stanie raczej to zrobić. Nie, no to panie, jak brałeś jeszcze zamek? Nie, no to to z palcem w dupie to powinno być zrobione. To nie wiem, coś ty tam odwalił. Nie, no panie, to jak? No nie wiem, ile musiałoby morali wyskoczyć. Hm. Ciekawe, że się żaden nie cofnął tak samo, nie? Ale dobra, nawet teraz zrobione na autoquick kombacie, nie? Tak na szybko, szybko, tylko presja timera też tutaj, nie?